A nie wiem, szczerze mówiąc.
Jestem.
Zauważyłam napisu nad głową. Dobra, gdzie jesteście?
Hello. <laughs> My powinnyśmy się...
Zgaduję, że jak dzisiaj nie włączę nagrywania, to stanie się coś śmiesznego.
Nie, nie podoba mi się muzyka, bo to zbyt...
O kurwa!
O kurwa! <laughs> O nie! Ale...
Ej,
Otworzę ci oko. Żyjesz? Nie żyję.
Czekaj.
W rogu, kurwa! Ej, byłam w rogu!
Fuck my life. Ryba.
Adnolia!
Ryba! I tam jest kluczyk.
Dorsz. To jest...
Też nie słodna?
Tak! Adnolia!
Ho, ho.
Adnolia! Znowu razem.
A jak kupię toaletę?
Nie.
2 seconds later.
Zajebie normalnie. Ile za to dałaś? Ile za to dałaś?
140.
Ja pierdolę.
Boże, czy ty to widzisz?
Ale mamy jeszcze górkę finansową.
Całe życie pracuję z idiotami.
Mam psa! Fuck.
Jest tam. Za drzwiami chyba był. O nie, o nie! Kurwa!
Cześć!
O, nie gadaj! No nie!
Pies wszedł do statku.
Ja pierdolę!
Nie!
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!
No i na obu, na exit jakby tym normalnym.
Jest stalker.
Patrzę się, patrzę się!
Ale za długo też nie możesz.
Jezus! Faktycznie!
Mówiłam, Elentia, patrz się przez sekundę.
No poniosło <laughs> mnie.
Nic tu nie ma.
Aha. Aha. Pusto.
Uważaj!
Nie. On ma cooldown, jak się... A nie, bo zakupy były większe. Spodoba wam się na pewno. Zacznijmy od tego, że... <laughs> No, wskakujcie.
No way. <laughs> Nice. I chcesz powiedzieć, że na to poszło hajs, no nie?
<laughs> Tak.
Ile na to poszło?
A nie dużo, 60 chyba tylko.
Ile? Ile? Ile, kurwa?
Ile?
Ej, dobra, kurwa.
Co?
Kupiłam nam boomboxa jeszcze.
Co? A, bo stąd przyszli.
Nie!
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Mówiłam,
To!
Sacre bleu!
uważajcie na dziury.
Coś tu idzie, coś tu idzie.
To!
Aha, to ten, co kradnie, to ten, co kradnie.
O Jezu, robal, robal, robal. Ale jest po drugiej stronie. Poisson.
No nic, chłopaki, będzie lepiej.
O, okej.
Nie za blisko.
Trzeba uważać na pszczoły.
Z krajem. Z kraja, bo one się szybko odpalają. A, nie! Tu są ruchome piaski!
O ja... Nie! O nie, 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 nie!
Nie!
Na dole był robaczek, co kradnie, więc musimy na niego uważać.
Dobra, jak mu przyjebie, to tylko raz.
A few moments later.
Albo może być nas...
A, idzie, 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 idzie!
No kurwa, no podejdź. Uciekł. <laughs> No kurwa. No nie! Nie uciekajcie, bo go nie zabiję! No nie, kurwa.
No i została sama.
Nie, już nie ma telewizora!
To czemu nie kupiłaś go od razu?
Bo wtedy nie mieliśmy tylu pieniążków.
A, czekaj, to ile on kosztował?
130 równe.
Pojebało cię?
Nie wydałam niczego!
Ale nie zmienia faktu, że nawet o tym myślałaś.
Podoba mi się, jak zmieniło się. Dlaczego tego nie kupiłaś? To pojebało cię?
To swoją drogą, wszyscy byśmy oglądali.
Bo ja nie wiedziałam, że to jest takie drogie, no bez przesady.
Bo to pewnie jakaś plazma.
Bieda od niego bije, że strach podejść, żeby w ryj nie dostać, a ten telewizorek Soniacza za prawie dwa koła ogląda.
Stalker, stalker.
To gapi się ktoś na niego?
Patrzysz?
Sekundę nie mówiła.
Patrzysz?
Nie! Patrzyłam się za krótko, czy za... Oddawaj ją, ty złodzieju jebany!
Za długo.
Nie wiem.
Okej, do góry, do góry się wracamy.
Coś słyszałam.
Też coś słyszałam. Ale nie wiem, czy to chochoł, czy to potwory, no.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Poczekaj tu chwilę.
What are you doing in here?
Nothing.
Hej, tylko musimy znaleźć drogę na statek.
Chochoł już praktycznie tam była.
Gdzieś ty jest. Było wejście.
Przecież była na statku praktycznie.
Było tam, to było.
Przeszła obok niego. Idź do statku, masz za plecami statek. Przestaniesz.
Co?
Tupać.
Co tupać? Stoję w jednym miejscu cały czas, bo odpisuję na LC.
No kurwa, chyba nie.
I sobie gofra jem.
Give up! Szybko, szybko.
To takie fioletowe.
Ja Arnoli nie sprzedam.
Nawet jak od tego będzie zależeć nasze życie?
A to wtedy sprzedam.
No to żegnam was.